Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejną sobotę, w kolejnym odcinku Kącika Dobrej Książki. Dzisiaj znowuż powieść. W zeszłym tygodniu był Jakub Żulczyk, a w tym tygodniu będzie Szczepan Twardoch. Są to pisarze, można powiedzieć, mojego pokolenia. Szczepan Twardoch nie dość, że jest moim rocznikiem, 79. to jeszcze mieszka nieopodal w Pilchowicach. Ja mieszkam w Rybniku, a powieść, o której dzisiaj wam opowiem, Kilka słów oczywiście i przytoczę fragment. To najnowsza książka Szczepana Twardocha, powiedzmy, że piątek. Prezentuje się tak ładnie i czyta się tak ładnie. Szczególnie lubię zaglądać do powieści Szczepana Twardocha, ponieważ one bardzo często y, dzieją się tutaj w mojej okolicy. Ale zanim opowiem kilka. Szczegółów z tej książki, kilka odniesień do rybnika, w którym mieszkam i kilka refleksji na temat tej książki to tradycyjnie zapraszam na fragment. Powiedzmy, że Erwin Piątek otworzył oczy. W sypialni było ciemno, tylko prostokąt okna rozszarzał się wątłym światłem przed świtu. Powiedzmy, że Erwin leżał na plecach, przykryty pierzyną, na której trzymał ręce, jakby leżąc, stał na baczność. Spał w bezruchu. Budził się zawsze w tej samej pozycji, w jakiej zasypiał. Kołdra rano była tak samo równo rozłożona jak wieczorem. Gdy wygładził ją na sobie dłońmi, i takim go właśnie widzę, ale mnie tam nie ma. W końcu to sypialnia Erwina. Dlaczego miałbym tam być? Bydzie ćwierć na piątku, powiedział Erwin do samego siebie i leżał dalej nieporuszony. Wzrogo wbiwszy w sufit, którego delikatne pęknięcia układały się w mapę przedziwnych, fantastycznych rzek, mórz i wysp. Leżał i czekał. I nie musiał czekać długo. Obok spała snem czujnym, jak zawsze Marika, żona jego, poślubiona 46 lat wcześniej w pilchowickim kościele parafialnym pod wezwaniem ścięcia świętego Jana Chrzciciela. Jej włosy były pieczołowicie nawinięte na wałki. Nad łóżkiem wisiał oleodruk w złotej ramie, przedstawiający Pana Jezusa o sercu gorającym, Obok górnicza szpada z zielono-czarnym chwostem i ozdobne górnicze Kilow i Barda. Górnicza szpada nie służy do przebijania ludzi, chociaż przypomina szpadę, która służy do przebijania ludzi. Ozdobna Barda górnicza nie służy do rąbania drewnianych stępli, chociaż przypomina tę służącą niegdyś do rąbania drewnianych stępli. Kilow tak samo przypomina, ale nie służy. Dalej, ślubna fotografia Mariki i Erwina, na której Marika i Erwin przypominają Marikę i Erwina śpiących w łóżku poniżej, ale tylko trochę. Oraz druga, pamiątka z wycieczki na Kretę, przedstawiająca również Marikę i Erwina, lecz 30 lat później, na pokładzie promu relacji Ateny Heraklion. Opalona Marika w różowej bluzce patrzy się na tej fotografii na Erwina z miłością. Erwin zaś patrzy z miłością na morze. Na tej fotografii Erwin i Marika bardziej przypominają Erwina i Marikę, śpiących w łóżku poniżej. Nieprzyjemnym hałasem odezwał się budzik na stoliku nocnym. Erwin spojrzał na elektroniczny wyświetlacz. 4:15 był piątek. Piątek. Obok budzika stały małe zdjęcia córek i wnuków. No toć. Mruknął do siebie zadowolony, że jak co dzień obudził się na moment przed budzikiem. Usiadł na łóżku, przeżegnał się szybko. Stopy same szukały kapci, które powinny leżeć na dywaniku przy łóżku. Kapci tam jednak nie było. Marika kaj mu mlacze, zapytał Erwin. Marika odwróciła się na drugi bok plecami do męża. Mariczku, sam nie ma moich laczów, kaj one są? Nie ustępował Erwin. W życi są, Erwin! Zawrzyj ten pyski ośpia! Odparła żona Erwina, nie otwierając oczu. Powiedzmy, że Erwin westchnął, zrozumiawszy, że będzie musiał obejść się bez laczków. Wstał i boso poszedł do łazienki. Usiadł na sedesie, sięgając po wczorajszy przegląd sportowy. Sportowych wiadomości nie uznawał w formie innej niż papierowa gazeta. Sprawdził, jak grał ruch. Ale nic się nie zmieniło od wczoraj, gdy ostatni raz sprawdzał to w tej samej gazecie. Ruch Chorzów ciągle był w trzeciej lidze. Ruch Chorzów ciągle był w trzeciej lidze w momencie, w którym Erwin czytał przegląd sportowy. Kiedy pisze te słowa, Ruch Chorzów jest znowu w ekstraklasie. Ale nie wiem, w jakim miejscu piłkarskiej hierarchii się znajduje, kiedy słowa te są czytane. Ani czy w ogóle jeszcze istnieje Ruch Chorzów, chociaż akurat Erwin Piątek... Wierzył gorąco, że ruch chorzów będzie istniał wiecznie, nawet jeśli nie wyrażał tego przekonania słowami. Erwin zadumał się nad losami ruchu chorzów, które bojowaniem zdawały mu się niczym los człowieka na ziemi. I jak dni najemnicze były również dni jego. Westchnął po raz drugi tego poranka, tym razem z wielkim smutkiem. Wstał, podszedł do lustra. Umył dłonie, zęby, zdjął pod koszulek i opłukał swój pękaty tors zimną wodą. Umył się dokładnie pod pachami i wziął się do golenia. Pędznem nałożył na policzki i szyję gęstą pianę, włożył nową żyletkę do maszynki, którą dostał od ojca na 18 urodziny, zdrapał z twarzy zarost, pozostawiając obfity, chociaż siwiejący żółtawy wąs. Wąsa nie znosiły ani dorosłe córki Erwina, Anna i Magda, ani Marika. Ale bez wąsa, Erwin nie czuł się mężczyzną, więc dlaczego miałby go nie nosić? Nie lubią wąsów? To niech ich sobie nie zapuszczają. Opukał twarz, poklepał policzki wodą po goleniu i sięgnął po przygotowane wczoraj ubrania. Jeansy Wrangler, pamiętające czasy premiera Mazowieckiego. Flanelową koszulę, sweter, wszystko w rozmiarze XL, bo był z Erwina kawał chłopa. Nie przytył na starość, zawsze był taki. Odział się więc i zapiął na lewym nadgarstku cienko pozłacany zegarek marki Bizet z wygrawerowanymi na kopercie górniczymi perlikiem i żeloskiem i napisem 25 lat KWK Knurów. Zegarek był niezbyt kosztowny na baterie, ale drogi sercu górnika, pierwszego stopnia Erwina Piątka, albowiem otrzymał go z rąk samego dyrektora tego, który pięć lat wcześniej nagrodził Erwina górniczą szpadą. Zawsze, gdy spoglądał na jasną tarczę z datownikiem, czuł, że nie zmarnował tej ćwierci wieku pod ziemią, ale trwało to tylko przez chwilę. Trzy skoki sekundnika, może pięć. Potem uczucie mijało i zostawała zwyczajna marność. Odziawszy się, poszedł do kuchni. Za oknem deszczowy wrzesień, na parapecie model jachtu Opty, na którym przed laty Leonid Teliga opłynął kulę ziemską. Erwin Piątek miał wtedy 25 lat. Czytał o rejsie Teligi w magazynie Morze, czytał i marzył, pracując już od dawna na dole i już na dole został. Nie myślał teraz o tym, lecz otworzył lodówkę i przygotował śniadanie. Cztery frankfurterki, dwie kromki chleba z masłem, kleks musztardy, kilka plasterków pomidora posolonego z pieprzem i drobno posiekaną cebulą. Zaparzył też herbatę z miodem i cytryną, zjadł wszystko, popił gorącym słodkim napojem. Trzy ćwierci na piątku, powiedział głośno i dopiero wypowiedziawszy te słowa, spojrzał na zegarek. Cienko pozłacany biset wskazywał godzinę czwartą czterdzieści pięć. No to powiedział Erwin z zadowoleniem i zrobił sobie drugie śniadanie do roboty, nucąc pod nosem stary Śląski blues Jana Skrzeka. Jak coś robisz, to jest rzecz święto, mruczał, przekładając dwie posmarowane masłem bułki, plastrami, szynki i sera. Zawinął je w folię aluminiową i włożył do torby. Wzół buty założył szarą wiatrówkę, w której kieszeni spoczywały stara Nokia 60 portfel i kluczyki do Opla. Tuż jada do roboty, Dziubecku, powiedział cicho, tak, żeby Marika nie słyszała, bo nie chciał jej obudzić. Wyszedł przed dom. Było chłodno i ciemno, i padało. To pierwsza taka zimna noc tego roku, pomyślał. Jest piątek. Piątek podniósł ceramicznego, pustego w środku Krasnala w lśniącej czerwonej czapce o białej brodzie i radosnej minie pedofila zatrudnionego w domu dziecka. Z Krasnala wyciągnął strunowy woreczek, w którym znajdowała się paczka białych marlboro i zapalniczka. Wyłuskał papierosa, zapalił, Woreczek schował z powrotem i zaciągnął się głęboko i wsłuchiwał się w szum krwi pompowanej nagle, przyspieszającym pod wpływem nikotyny sercem. Palił przez chwilę, papieros mu smakował, po czym zgasił go, niedopałek wyrzucił do kompostownika, gdzie przykrył go odrobiną siana z wczorajszego koszenia trawnika. Powiedzmy, że wsiadł do samochodu, zapalił silnik, włączył radio piekary, uruchomił tylną wycieraczkę i wrzucił wsteczny, skręcił się w fotelu, aby wyjechać przez bramę. Po czym przez tylną szybę opla zobaczył Marikę, owiniętą w beżową podomkę, wściekłą i pysznie opromienioną w deszczu czerwonym światłem stopu, które z wałków na jej głowie czyniło koronę groźnej królowej. Co ty zaś sam wyprowiusz, mam lasie? warknęła Marika. Zaś mnie budzisz, zaś ci się z dowo, co do roboty jedziesz! Erwin już wiedział, że coś jest nie tak. Ale jeszcze nie potrafił tego nazwać ani wskazać. Mariczko ją jęknął, zaciskając dłonie na kierownicy, i nagle w bolesnym paroksyzmie zrozumiał, zrozumiał tak, jak swoją sytuację rozumie człowiek rażony prądem. Zrozumiał, że niepotrzebne mu drugie śniadanie, że niepotrzebnie wstawał tak wcześnie, niepotrzebnie się godził, że nie ma gdzie i po co jechać, ponieważ od wielu lat jest na emeryturze. I co, głupio jeden, ty se myślisz, o nie wiem, co we tym cwergu cygarety chowiesz, aż mi na wierchu kurzyniem waniało. Erwin pochylił głowę upokorzony. Marika rozgniewana wróciła do domu, z hukiem zamykając za sobą drzwi. Erwin zrzucił wajchę zmiany biegów na luz, wyłączył silnik, zaciągnął ręczny, ale nie wysiadał z auta. Zdarzały mu się już coraz rzadziej, ale ciągle się zdarzały te wspaniałe, Pełne nadziei poranki, kiedy przez pół godziny życie Erwina gdzieś zmierzało, miało sens i wartość i porządek. Jeżeli chodzi o fragment z najnowszej książki Szczepana Twardocha, powiedzmy, że piątek, to no myślę, że tyle wystarczy. Fragment pochodzi z samego początku tej powieści, a książka ukazała się nakładem wydawnictwa literackiego w 2024 roku. I zaraz, jak się ukazała, oczywiście, ja nabyłem ponieważ nabywam wszystkie książki Szczepana Twardocha i z umiłowaniem je czytam. I nie tylko dlatego, że Szczepan Twardoch to mój rocznik i nie tylko dlatego, że pochodzi z moich okolic, z Pilchowic, które są pomiędzy Rybnikiem a Gliwicami, bliżej Gliwic niż Rybnika, ale to są jakby te same lasy, te same, ta sama kraina, w której się poruszamy, żyjemy i to samo powietrze, którym oddychamy razem z autorem. Kochani, historia dzieje się, zaczyna się, można powiedzieć, na Rybnickim Zalewie, na które my tutaj osobiście mówimy Morze Rybnickie. Zalew ten znam, ten znam doskonale, biegam wokół niego bardzo często, jeżdżę na rowerze, czasami też pływam. No i ta historia Erwina Piątka dotyka też samego tego akwenu, o którym Powiedziałem i o który jest opisany w tejże książce. Są też oczywiście opisane wielkie sumy, które pływają właśnie w tym zalewie Rybnickim, gdzie padają rekordy, jeżeli chodzi o ciężar, o wielkość takich sumów. No i książka, ten fragment, który przeczytałem, nie zdradza zupełnie niczego. Jak ta historia Erwina Piątka, może kilku Erwinów. A może jeszcze inaczej, ale ja nie chcę tutaj zdradzać, żeby nie psuć zabawy, bo książka jest naprawdę ciekawa, jest nie powiedziałbym rozgrywką, ale zabawą z czytelnikiem. Jest o przeszłości, jest o teraźniejszości, jest o przyszłości. No i jest takich książek w historii literatury, było kilka, jeżeli można by było porównać. Ale to nie o to chodzi, aby je porównywać. Uważam, że ta książka Szczepana Twardocha jest naprawdę interesująca. Jest inna nieco niż poprzednie książki, choć że zawsze wracam do Dracha, bo go uwielbiam. Jest inną książką, ale bardzo ciekawą. Podoba mi się zabawa językiem, podoba mi się zabawa właśnie z czytelnikiem. Podoba, podoba mi się to w jaką konwencję później przechodzi yy, powiedzmy od połowy od tej części, która wydaje się taka naprawdę twardochowa, który jest opisany górnik, który ma jakieś marzenie, jakiś cel, który sięga do swojej przeszłości, yy, patrząc w przyszłość, ale też na schyłek swojego życia. Yy, no, i później następuje takie pewne złamanie. Ale jakie ono jest, to oczywiście musicie przeczytać, przeczytać tę książkę, i wtedy się wszystkiego dowiecie. Przede wszystkim książkę czyta się bardzo szybko. Ja oczywiście trafiłem na okres przypadkowo, bo oczywiście nie wiedziałem, o czym będzie, powiedzmy, że piątek, ale historia dzieje się na jesieni więc kolory liści, kolory drzew, kolory przyrody i sam zalew, nasze Morze Ryubickie, właśnie. Tak samo wygląda teraz, obecnie, jak w tej książce. Także, Molo w literę T, które jest tutaj przywołane nad zalewem rybnickim, znam bardzo dobrze. Często na nim siedziałem jako młody chłopak. Teraz może już mniej je odwiedzam, ale czasami bywam na spacerze, przystaję, obserwuję, delektuję się widokiem morza i samym widokiem, i ciszą która panuje w oku i to też jest teraz właśnie na jesień. Kiedy jest lato, kiedy jest yy, duży ruch nad Zalewem Rybickim, to ciężko tak spojrzeć i zanurzyć się w ciszy. A teraz idealnie, idealnie można to zrobić. Polecam wam bardzo serdecznie. Nie będę więcej opowiadał o tej książce. Ja was do niej zachęcam. Mi osobiście bardzo się podobała i jest powiedzmy taka twardochowa, ale jest inna. Jest. Yy... Można powiedzieć, że jest zachętą do tego, żeby autor nas z każdą swoją nową lekturą, nową książką zaskakiwał i w tej książce ponownie to robi i zaskakuje. No, lubię ten język. Lubię, lubię, lubię rzeczywiście bardzo yy, tego pisarza. No i to tyle. Zachęcam Was. Czytajcie. Delektujcie się. A za tydzień, co za tydzień? Czy będzie kolejna powieść? Chyba tak. Myślę, że będzie kolejna powieść, i będzie to chyba ostatnia powieść na jakiś czas, ale tego też nie wiem do końca. Ale będzie powieść, też będzie głośna, ciekawa i powiedzmy, że z tych cichych refleksyjnych. A zatem zapraszam za tydzień. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.